Chwała Bogu. Uradowałem się, gdy powiedziano mi, do domu Pana pójdziemy. Psalm sto dwudziesty drugi, werset piąty. Taki w moim sercu jest ta radość, kiedy mogę być pośród was, kiedy razem z wami możemy wielbić naszego Pana i Boga. Możemy śpiewać dla Niego pieśni, możemy modlić się do Niego, dziękując za wszystko, co dla nas uczynił. I jest taki werset w liście świętego Pawła do Kolosan, pierwszy rozdział, szesnasty werset. Ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. To, że dzisiaj tutaj jesteśmy, jesteśmy tutaj dla naszego Pana, dla naszego Boga, żeby oddać Jemu chwałę. Zastanawiałem się nad tym, jak, w jaki sposób Bóg bierze sobie chwałę. Przecież On stworzył wszystko, stworzył całą ziemię, wszystko, co tutaj jest, nas stworzył. Kiedy budzę się rano, słyszę śpiew ptaków. Ptaki wielbią naszego Boga. Kiedy patrzę na drzewa, na korony drzew i słyszę szum liści, również ten wiatr i te liście, to wszystko wielbi naszego Boga, naszego Stwórcę. Tak i my, naszym życiem, we wszystkim, co robimy, jesteśmy dla Boga stworzeni, ażeby Jego uwielbiać i oddawać Mu chwałę. I szczególnie, kiedy się zgromadzamy, w zgromadzeniach, na nabożeństwach. Pan Bóg jest pośród nas i chce siebie uwielbić. Chciałbym przeczytać jeden werset zapisany w drugiej Księdze Mojżeszowej, rozdział dwudziesty, werset trzynasty. Nie jest to jakiś wybitnie długi werset. Mianowicie, nie zabijaj. Jest to jedno z przykazań Bożych. I czytając Stary Testament, patrzę, że bardzo dużo jest takich ludzie wyrządzali krzywdę innym, kiedy zabijali po prostu swoich wrogów. I jeden rozdział dalej, następny, dwudziesty pierwszy rozdział i werset czternasty. Jeżeli ktoś zastawia na bliźniego swego zasadzkę, by go podstępnie zabić, to weźmiesz go nawet od ołtarza mojego, by go ukarać śmiercią. Bardzo mocne słowo. Kiedy ktoś nawet chce czychnąć na czyjeś życie, Pan Bóg mówi, że ukażemy go śmiercią. Jest to oczywiście Stary Testament. I czytając dalej strony tego Pisma Świętego, I później dochodzimy do takiej historii Samsona. Ja może opowiem, przybliżę, nam przypomnę taki epizod z życia Samsona. Kiedy to Samson przychodzi do swojego teścia i mówi: daj mi moją żonę, swoją córkę. A on powiedział: myślałem, że ją znienawidziłeś i już jej nie chcesz. No i oddałem ją twojemu drużbie. Samson te, wtedy się tak rozgniewał, jeszcze mówi do niego: weź jej młodszą siostrę, ona jest równie przystojna jak, jak ona. Ale Samson się rozgniewał. Wiecie, co on zrobił? Poszedł do lasu, złapał trzysta lisów, związał te lisy po dwa, podpalił ich ogony i puścił w pola pszeniczne Filistyńczyków. Filistyńczycy mocno oberwali. No i również się zdenerwowali. No i pytają, kto to zrobił, kto to uczynił. No i dowiedzieli się, że to uczynił Samson, dlatego że jego teść nie chciał oddać je, jego żony jemu. Przyszli i zabili teścia Samsona razem z jego żoną. Wtedy Samson bardzo się rozgniewał, wkurzył się, poszedł do nich i jest napisane, że zrobił pośród nich rzeź. I, i to nie koniec historii, bo później ukrył się w jednej pieczarze i tam przebywając, żył sobie i czekał na coś. I trzy tysiące Filistyńczyków przychodzą pod tą pieczarę, gdzie znajdował się Samson i mówią do Izraelitów: wydajcie nam Samsona. On wyrządził nam taką krzywdę, chcemy mu odpłacić za to. I Izraelici idą do Samsona, do tej pieczary. Mówią do niego: słuchaj, Filistyńczycy po ciebie przyszli. Zwiążemy cię i oddamy cię im. Samson się zgodził pod jednym warunkiem. Przysięgnijcie, że nie czyhniecie na moje życie wy. Przysięgli jemu, wyprowadzają związanego Samsona. Jest napisane, że zstępuje duch pański na Samsona i ten bierze świeżą szczękę oślą, którą zobaczył gdzieś na ziemi, i tą szczęką zabił tysiąc Filistyńczyków. Prawda? Czy któryś, czy którykolwiek człowiek mógłby coś takiego wykonać swoją mocą? No nie, śmiem w to wątpić. Ale kiedy Duch Pański stąpił na Samsona i uczynił takie rzeczy, ale jednak z naszego punktu widzenia, no jest to krzywda wyrządzona innym ludziom, prawda? Jeden człowiek przyrządził śmierć, przyprawił o ból może innych ludzi. Przecież oni mieli rodziny, mieli bliskich ludzi. Została im wyrządzona krzywda. I ja się zastanawiałem, dlaczego tak jest, Boże, dlaczego tak było w historii, dlaczego tak czyniłeś, dlaczego tak postępowałeś? I szukałem odpowiedzi i później chciałem wam powiedzieć, z jakimi wnioskami, jakie, wnioska, jakie wnioski wyciągnąłem i się nimi z wami podzielić.
Później była historia Dawida. Dawida i Saula. Kiedy to Saul wyruszał na wyprawy wojenne i wyrządzał szkodę innym. Po prostu wytłukł tłukł inne plemiona razem ze swoim wojskiem, a jest napisane, że Bóg mu błogosławił i że Bóg dawał powodzenie. Następnie Dawid, kiedy już został królem, również pyta Achitofela czy Boga. Achitofel był doradcą Dawida, o którym jest napisane, że jego rada jest niczym wyrocznia Boża, że nigdy się nie mylił. Dlatego kiedy Dawid szedł do Achitofela i pytał, czy tak mam postąpić, kiedy ten mu odpowiadał, zawsze tak było. Zawsze Bóg się do tego przyznawał i jeżeli miał Dawid, jeżeli Dawid otrzymał słowo, że ma wyruszyć na wojnę, to wyruszał i zawsze mu się powodziło, zawsze wychodził z tego zwycięsko. Ale później Absalom, jego syn, odwrócił się od niego. Zdradził, zdradził swojego ojca Dawida i sprzeciwił się jemu. No i szukał Dawida, żeby zabić, a Achitofel przeszedł na jego stronę. No i pyta Absalom, jak mam postąpić, żeby dostać się do Dawida, żeby go złapać. Achitofel dał jemu radę, ale Pan Bóg na, na, w odpowiedzi na modlitwę Dawi, Dawida zniweczył tę radę, w, obrócił tę radę w taki sposób, że oczy Absaloma zostały zakryte. Posłuchał innego doradcy, który radził jemu źle. I Absalom wtedy poniósł klęskę. I w Starym Testamencie jest bardzo wiele takich sytuacji, kiedy wyruszał naród Boży, kiedy chodził górami i dolinami, czytając księgi królewskie, jeden przywódca rozwalał świątynki bożków, inny odbudowywał. Następny znowu tworzył, znowu postępował niegodziwie w oczach Bożych, a następny znowu przybliżał się do Boga, szukał obecności Bożej. I w naszym życiu również tak jest. Nasze, nasze życie również podobnie wygląda, gdyż żyjemy na tej ziemi. Ale przyszedł taki moment, kiedy Stary Testament przestał już być taki istotny. Kiedy przyszedł Jezus na tę ziemię. Kiedy Bóg zobaczył ciebie i mnie i postąpił coś uczynić. Postąpił, postanowił oddać swojego jedynego Syna jako ofiarę za nasze winy, za nasze grzechy.
W jaki sposób Pan Bóg spojrzał na ciebie i na mnie. Pamiętam, kiedy miałem sześć, może siedem lat, narysowałem rysunek. To był bardzo piękny obraz z mojego punktu widzenia. Sam go stworzyłem, sam włożyłem w to moje serce, poświęciłem mój czas i przykładałem się. O każdą kreskę tak dokładnie się starałem i bardzo mi się to podobało. Również kiedy pokazałem moim rodzicom, oni również byli zachwyceni moim rozwojem, jak ich dziecko się rozwija, że mogłem coś takiego stworzyć. Ja byłem zadowolony, moi rodzice byli zadowoleni. Jeżeli ktoś dzisiaj by mi pokazał ten obraz, prawdopodobnie nie znalazłbym w nim nic takiego wartościowego, nic szczególnego. Jakieś tam bazgroły, pewnie bym powiedział. Ale Pan Bóg, widząc nas, swoje stworzenie, patrzy dokładnie w taki sam sposób. Pomimo naszych niedoskonałości, naszych niedociągnięć, On nas tak bardzo ukochał, że dał swojego Syna, ażeby On za nas umarł. On widzi nasze potknięcia, widzi nasze to, co robimy w nocy czy w dzień, kiedy jesteśmy w domu, czy w pracy, czy gdziekolwiek indziej. On doskonale nas zna. On przecież nas stworzył. Tak jak ja, kiedy narysowałem ten obraz, postawiłem go na biurku i codziennie go oglądając, ja pamiętałem, jak wykonywałem każdą kreskę. Przypominała mi się ta sytuacja. I chciałem przeczytać jeszcze jeden fragment, ażeby przybliżyć nam serce Jezusa. Ewangelia według świętego Łukasza, siódmy rozdział. Łukasza, siódmy rozdział, od trzynastego do szesnastego wersetu. A zaraz potem udał się do miasta zwanego Nain i szli z nim uczniowie jego i mnóstwo ludu. A gdy się przybliżył do bramy miasta, oto wynoszono zmarłego jedynego syna matki, która była wdową, a wiele ludzi z tego miasta było z nią. A gdy ją Pan zobaczył, użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. I podszedłszy, dotknął się noszy, a ci, którzy je nieśli, stanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Podniósł się zmarły i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wtedy lęk ogarnął wszystkich i wielbili Boga, mówiąc: prorok wielki powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. Amen. Chwała Bogu. No oczywiście, że chwała Bogu, no bo komu innemu? Przecież tylko Pan Bóg może takie czynić cuda. I Przypomniałem nam te fragmenty ze Starego Testamentu i tutaj pokazując, jakie serce Jezusa, kiedy przyprowadzono do Niego niewiastę przyłapaną na cudzołóstwie i mówią do Niego, pytają Jezusa, co mamy z nią uczynić? Przecież Mojżesz w swoim zakonie kazał taką ukamienować. A On długo milcząc, pisząc palcem coś po ziemi, mówi: kto z was jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. To nam pokazuje, że Jezus, On nigdy nie zgrzeszywszy, wziął na siebie nasze winy, nasze grzechy i poniósł je na, na krzyż, na Golgotę. Jest napisane w Ewangelii Jana, piętnasty rozdział, trzynasty werset, o tej miłości, którą miał Jezus. Jana piętnaście, trzynaście. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, lecz nazwałem was przyjaciółmi, bo wszystko, co usłyszałem od Ojca mojego, oznajmiłem wam. Przepraszam, trzynasty werset. Większej miłości nikt nie ma nad tę, jak gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. Jezus właśnie nazwał nas przyjaciółmi, już nie sługami, ale przyjaciółmi. Darował nam wszystko, a Stary Testament pokazuje nam to, przybliża nam, jakie jest serce Boże, że jest napisane, że Bóg wczoraj i dzisiaj ten sam i na wieki. Mając Nowy Testament, widząc postępki Jezusa, kiedy to ludzie lgnęli do Niego, wiemy również, że On przyszedł na ziemię, ażeby wykonać zakon, żeby wypełnić, żebyśmy już nie byli pod jarzmem zakonu, ale żebyśmy byli uwolnieni od Niego. I Stary Testament jest po to, ażebyśmy wiedzieli, czym jest grzech, jaki jest grzech, żebyśmy mogli poznać, tak jak apostoł Paweł w liście do Rzymian napisał, że cieszę się, jestem wdzięczny Bogu, że, że poznałem zakon, bo zakon uświadomił mnie o grzechu, pokazał mi, czym jest grzech, ale z zakonu już jestem wyrwany przez miłość i łaskę, którą okazał nam Bóg przez Jezusa, który wypełnił zakon i poszedł na Golgotę. Miłujmy się, bracia, miłujmy siebie nawzajem, okazujmy sobie same dobre cechy. Bądźmy dla siebie cierpliwi, życzliwi, takimi jak Jezus był i jaki jest dla nas dzisiaj. Amen.